Proszę o ciszę. Otwieram 20. sesję Rady Nadzwyczajną, 20. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy Cielądz. Stwierdzam, że na 15 radnych w obradach uczestniczy 12 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie wszystkich radnych. Witam wójta gminy pana Pawła Królaka. Witam sekretarza gminy pana Sylwestra Krawczyka. Witam skarbnika gminy panią Gabrielę Milczarską. Witam panią Bogusię z biura rady i pana Artura odpowiedzialnego za nagrywanie i udostępnianie obrad naszych sesji. Wszyscy radni wraz z zawiadomieniem o sesji otrzymali porządek obrad. Czy są uwagi do zaproponowanego porządku obrad? Pani radna Mantorska.
Ja chciałabym wnieść wniosek formalny o dodanie punktu jednego. To znaczy chodzi o punkt zmiany uchwały Rady Gminy Cielądz nr 19/151/21 z dnia 20 stycznia 2021 roku w sprawie ustalania zasad i wysokości diet dla sołtysów gminy Cielądz. I bardzo bym prosiła o przychylenie się, żeby do programu włączyć. Proszę.
Nie mamy slajdu.
Proszę. Proszę.
Generalnie no to co, no to powinien ten, obejrzeć to prawnik.
Dałam? Dałam.
Czy się wszystko zgadza?
Wszyscy otrzymali, tak?
Tak.
I tu proszę, jest uzasadnienie. I tu może być jako punkt piąty lub, no obojętnie, już kolejność nie wiem.
Pytanie, czy się zdążymy wyrobić w czasie?
Ja mam jedno pytanie odnośnie tej uchwały. Ja chciałbym się zapytać, czy musimy ją procedować dzisiaj na dzisiejszej sesji, po pierwsze, a po drugie chciałbym, żeby była, bo tak my dostajemy uchwały z Rady Gminy, to są procedowane lub no,
Aprobowane przez radcę prawnego.
przez radcę prawnego, bo ja nie wiem,
A tutaj mamy akurat zmianę, która nie jest aprobowana przez radcę prawnego.
znaczy to, ale nie wiem, ale o tym wiem, że tutaj są urzędnicy, a tutaj no to tak naprawdę Ja się na tym nie znam, co te ustawy...
Też mamy tutaj taką. Jest uzasadnienie, wystarczy przeczytać.
No ja wiem, ale niech mi pani zrozumie, ja na przykład na podstawie artykułu 137b, no ja nie mam tej ustawy zasadniczej i nie wiem na praktycznie z czego się to, a jak jest w zasadzie do uchwał no, pieczątka pana radnego, tego radcy prawnego naszej gminy, no to trzeba wierzyć, komuś trzeba wierzyć, no nie, ale tak jak, no to nie chciałbym stanąć tak, bo tak, że mam głosować za czymś nie będę głosował, a nie chciałbym, żeby pani miała do mnie pretensje o to.
Ale jeśli ma pan zastrzeżenia i pytania, ja chętnie udzielę informacji.
Znaczy
Ja pani doskonale rozumiem.
ja proponowałabym, jeśli szanowna Rada wyrazi na to zgodę, żebyśmy to przełożyli na obrady następnej sesji, bo dzisiaj mamy akurat ograniczeni jesteśmy czasem, bo jest o 9:30 komisja rewizyjna i spotkaliśmy się tylko i wyłącznie dla tych dwóch punktów, także no czasowo jesteśmy dzisiaj ograniczeni. A to niestety no, trzeba i podyskutować na tym, i zapoznać się, także no ja bym prosiła na następną sesję przełożyć sprawę.
Naprawdę są...
Przegadać na wspólnych komisjach, tak, nie widzę problemu.
Proszę bardzo. Decydujcie.
To nie jest jedną osobą.
Znaczy tak, no wniosek formalny został złożony, więc musimy chyba przegłosować, tak? Czy przekładamy na następną sesję, czy zajmujemy się tym dzisiaj? Tak.
Dłużej się zastanawiamy, niż byśmy to przeprocedowali. Bo wniosek był omawiany już, a tylko chodzi o jeden punkt, który wyjaśnia sprawę i wyjaśnienie jest bardzo ładnie uzasadnione, bo tylko chodzi o jeden...
Ale nie ma stempelka, pani Jacku.
Tutaj też nie ma, tutaj to znakiem tego odnośnie zmiany budżetu gminy na 21 rok też nie będziemy procedować, bo też nie ma stempelka.
Ale tak szczerze mówiąc, za te uchwały, które są zmiany budżetu gminy, za wszystkie odpowiada pani skarbnik, więc ja tu muszę powiedzieć, że jeżeli coś by było nie tak, to swoją głowę daje pani skarbnik, że to jest zgodnie z procedurami, jakie mówi prawo o samorządzie gminnym. A tutaj to tak naprawdę to my troszeczkę jesteśmy pod ścianą.
No to przepraszam,
Ja jestem pod ścianą, ja nie wypowiadam się za nikogo, broń Boże.
panie Jarku,
Tak jest.
Przekładamy to.
jak chcecie.
Momencik, bo przygotowywany jest slajd. Już? Aha. W takim razie stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem formalnym o rozszerzenie porządku obrad o uchwałę w sprawie zmiany uchwały dotyczącej wysokości diet dla sołtysów. Kto jest za tym wnioskiem, żeby ta uchwała była dzisiaj procedowana? Kto jest przeciw? Przez podniesienie ręki i przyciśnięcie. Poproszę. Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że wniosek formalny został odrzucony. Przeciw zagłosowało 6, 1 był za, wstrzymujących nie liczymy.
4.
Mówię, 6 było przeciw, 1 za, 6 przeciw, 4 wstrzymujące.
11.
Tak, to coś się nie zgadza. Jeden głos.
Aż niemożliwe. Tak cisnąłem, że aż tego. Aż się płaskie robiło. Mało tego używam, dlatego nie łączy. No jeszcze nie weszło?
Już, zgadza się. Stwierdzam, że wniosek formalny został odrzucony 7 głosami przeciw, 1 za i 4 wstrzymujące. Teraz nam się zgadza wszystko. Przechodzimy do punktu trzeciego naszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2021 rok. Projekt uchwały otrzymali wszyscy radni. Poproszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w proponowanej uchwale dotyczącej zmian w budżecie gminy na 2021 rok w załączniku numer 1 dokonujemy zmiany klasyfikacji dochodów i przesunięć tych dochodów. I tutaj chodzi o dochody z wpływu opłaty eksploatacyjnej. Z działu 100 przenosimy do działu 750 dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej, jak również wpływy z opłat za zezwolenia sprzedaż napojów alkoholowych. Przesuwamy plan dochodów również do działu 756. W załączniku numer 2 dotyczącym zmian w planie wydatków budżetu gminy na 2021 rok w związku ze składanym wnioskiem do powiatu rawskiego na dofinansowanie zakupu samochodu do przewozu osób niepełnosprawnych zwiększamy wydatki majątkowe o kwotę 25 tysięcy złotych i jest to wkład własny do zadania majątkowego. I w dziale 710 zwiększamy wydatki bieżące na wynagrodzenia i zadania statutowe w związku ze zmianą planu przestrzennego zagospodarowania. W załączniku numer 3 dotyczące zadań inwestycyjnych w pozycji 13 macie Państwo zwiększenie zadania majątkowego o 25 tysięcy, czyli wkład własny gminy to 55 tysięcy złotych. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik za przedstawienie projektu. Czy są pytania bądź uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. W takim razie czytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Cielądz z dnia 8 lutego 2021 roku w sprawie zmiany w budżecie gminy na 2021 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 211, artykułu 212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Rada Gminy Cielądz uchwala co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Zwiększa się dochody budżetu gminy na 2021 rok o kwotę 87 tysięcy złotych i zmniejsza się dochody o kwotę 87 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp 2. Dochody budżetu gminy na 2021 rok po uwzględnieniu zmian określonych w ustępie 1 wynoszą 22 239 595 zł i 3 grosze. Paragraf 2 ustęp 1. Zwiększa się wydatki budżetu gminy na 2021 rok o kwotę 31 tysięcy złotych i zmniejsza się wydatki o kwotę 31 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 2. Ustęp 2. Wydatki budżetu gminy na rok 2021 po uwzględnieniu zmian określonych w ustępie 1 wynoszą 24 764 000 złotych 840 zł i 5 groszy. Paragraf 3. Dokonuje się zmian w zadaniach inwestycyjnych na 2021 rok zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Cielądz. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Przypominam, że głosujemy za pośrednictwem urządzeń i przez podniesienie ręki. Kto z radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 12 głosami za. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Cielądz nr 19/150/21 z dnia 20 stycznia 2021 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Cielądz, wieś Cielądz. Projekt uchwały otrzymali wszyscy radni. Poproszę pana wójta o jego przedstawienie. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Wysoka Rado, tak niedawno procedowaliśmy tą uchwałę po spotkaniu z przedstawicielami firmy, która funkcjonuje na naszym terenie i która chce się rozbudowywać. Inwestycja przewidziana na rozbudowę to ponad 40 milionów złotych. Okazało się, że brakuje jeszcze, jak to zwykle bywa, jakiegoś małego kruczku. A chodzi tu przede wszystkim o to ostatnie zdanie. Dopuszcza się przedsięwzięć mogących zawsze znacząco działać na środowisko. Szanowni Państwo, powiem szczerze, uczciwie, mam nadzieję, że zdążymy. Procedowanie tej uchwały będzie w trybie natychmiastowym i pilnym, tylko po jej, że tak powiem, przegłosowaniu. Firma ma tak naprawdę czas do końca października tego roku. Jest ostatni rzut środków zewnętrznych, z której puli ta firma chce skorzystać. Co mogę więcej powiedzieć? Firma, która zatrudnia prawie 170 osób i odprowadza do budżetu gminy Cielądz podatek w wysokości ponad 330 tysięcy złotych. Tak więc wiecie, jak dla nas tu mieszkańców również, którzy tam pracują, jest to ważny, ważny, ważny podmiot. Na pewno zrobimy z naszej strony wszystko, to jest zapewnienia moje pracowników na ręce pana dyrektora Marciny Skóry, że po prostu będziemy to procedować w trybie natychmiastowym. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Mam nadzieję, że niestety nie przez nasz mały błąd w zapisku firma nie będzie mogła skorzystać ze środków i się rozwinąć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi za przedstawienie projektu uchwały. Czy są pytania odnośnie tego projektu? Bardzo proszę, pani radna Iwona Machnicka.
Ja chciałam zadać pytanie, czy to już jest koniec, czy po prostu jeszcze raz będziemy zmieniać coś?
Bardzo proszę, panie wójcie.
Pani Iwono, mam nadzieję, że to już jest koniec, a inaczej, na pewno to już jest koniec, z tego względu, że dopuszczamy, jak jest zapisane w uchwale, przedsięwzięcia mogące zawsze znacząco oddziaływać na środowisko. W tym momencie tak naprawdę firma, chcąc się nawet rozbudować, nie o przedsięwzięcia mogące oddziałujące na środowisko, ale już jest kumulacja, tak, w tej strefie, tak więc czy sąsiedzi nawet obok również by nie mogli w tym momencie się rozbudowywać i rozwijać. Stricte ta uchwała jest na cały teren, czyli powiedzmy od pana Wasilewskiego tak do firmy Herko.
Pan radny Przemysław Jędrzejczak, proszę bardzo.
Ja chciałbym zapytać, panie wójcie, o tą zmianę i co ta firma chce budować, że ten zapis jest niezbędny. Jak ostatnio słyszeliśmy, miało być to ogniwa fotowoltaiczne. Ja no, przyznaję, nie wiem, jakimi tam przepisami się to kieruje, ale wydaje mi się, że do ogniw fotowoltaicznych No, ten zapis chyba nie jest niezbędny. A do czego zmierzam? Żebyśmy za chwilę nie mieli zgłoszeń od mieszkańców czy osób, które zajmują sąsiednie działki o no, działanie na ich niekorzyść.
Bardzo proszę, panie wójcie.
Ja dziękuję za troskę i obawę. Taką samą troską i obawą my się kierowaliśmy, podejmując uchwałę o zmianie planu przestrzennego zagospodarowania bodajże w 2017 roku, jak mnie pamięć nie myli. Wtedy mieliśmy wniosek jednej firmy, właściciela gruntów między panem Wasilewskim a firmą Herko i tam już na tej działce jest taki zapis, czyli dopuszczamy. Powiem szczerze, uczciwie, nawet chyba sobie nikt sprawy nie zdawał, że ten zapis będzie ograniczał firmę, która już się rozbudowała. A co ta firma chce postawić? Po rozmowach z przedstawicielami firmy, drugie tyle hali, bez mała, czyli ponad 60 tysięcy metrów kwadratowych hali, galwanizację i tu jest właśnie ten zapis. Galwanizacja, do galwanizacji jest potrzebny ten zapis oraz hala prawdopodobnie jeszcze na tym etapie już myślą o rozbudowie hali magazynowej. Tak niedawno oddali halę magazynową, już się nie mieszczą, to dobrze, to znaczy, że produkują i jest dobrze. Szanowni Państwo, my wydaliśmy na oczyszczalnię ścieków ponad 3 miliony złotych. Ta firma wyda 5 milionów złotych na swoją wewnętrzną oczyszczalnię, tak więc w tej chwili wystąpili do nas o wydanie warunków. To jest najwyższy poziom, tak? To ja mam nadzieję, że kiedyś daj Boże, że dojdzie do tej inwestycji, zostaniemy zaproszeni, tak jak chyba 10 lat temu, tak? Jak ta firma się tutaj otwierała i sobie ją zwiedzimy, bo jest naprawdę co zwiedzać i czym się chwalić, że na terenie naszej gminy jest taki zakład, a nie inny. Dziękuję.
Jeszcze raz radny Przemysław Jędrzejczak, bardzo proszę.
Czyli rozumiem, panie wójcie, że pan jako gospodarz tej gminy no, bierze niejako za to pełną odpowiedzialność, w sensie takim, że no, jakieś tam inwestycje, te, które by sobie gmina Cielądz nie życzyła, no nie będzie, tak? Że no, trzyma pan rękę na pulsie i firma niech się rozwija, to co chce nie wpływa na pogorszenie, że tak powiem, atrakcyjności tych działek dookoła i nie spowoduje no, pogorszenia życia ewentualnego mieszkańców, którzy tam zamieszkują. Tak?
Jak najbardziej.
Czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie tego projektu uchwały? Pan radny Stefański, bardzo proszę.
To będzie w kierunku lasu, czy w kierunku tej drogi regnowskiej?
Bardzo proszę, panie wójcie.
Hala produkcyjna na trzecią ciągarnię drutu będzie w stronę tej drogi naszej asfaltowej. Ta hala będzie przedłużona na trzecią ciągarnię, co spowoduje w 100% samowystarczalność firmy na zaopatrzenie w drut do produkcji gwoździ. Galwanizacja oraz hala magazynowa będzie w stronę lasu.
Dziękuję panu wójtowi za wyjaśnienia. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie czytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Cielądz z dnia 8 lutego 2021 roku w sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Cielądz nr 19/150/21 z dnia 20 stycznia 2021 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Cielądz, wieś Cielądz. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 5 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 14 ust. 1 i 2 w związku z artykułem 27 ustawy z dnia 27 marca 2003 roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym Rada Gminy Cielądz uchwala co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Paragraf 1 i paragraf 1 uchwały Rady Gminy Cielądz nr 19/150/21 z dnia 20 stycznia 2021 roku otrzymuje brzmienie. Paragraf 1. Stwierdza się konieczność przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Cielądz, wieś Cielądz, zatwierdzonego uchwałą nr 10/73/19 Rady Gminy Cielądz z dnia 30 października 2019 roku w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Cielądz, wieś Cielądz, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego z dnia 3 grudnia 2019 roku, pozycja 6382, w zakresie umożliwienia realizacji urządzeń produkcji energii elektrycznej ze źródła słonecznego na terenach produkcyjnych oraz dopuszczenia przedsięwzięć mogących zawsze znacząco oddziaływać na środowisko. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Cielądz. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przybył do nas radny Adam Michalak, także od tej pory w obradach uczestniczy 13 radnych. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Przypominam, że głosujemy za pośrednictwem urządzeń i przez podniesienie ręki. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 13 głosami za. Zamykam obrady 20. sesji Rady Gminy Cielądz. Dziękuję wszystkim za przybycie.